Po wielu latach zaniedbań oficjalnie rozpoczęto kapitalny remont historycznego XIX-wiecznego dworca kolejowego w Rozwadowie. Tą ważną informację ogłoszono podczas konferencji przy udziale przedstawicieli rządu, wojewody i marszałka województwa podkarpackiego, przedstawicieli PKP oraz władz samorządowych.
Dworzec w Stalowej Woli Rozwadów jest modernizowany w ramach programu inwestycji dworcowych. Ten program zakłada odnowienie albo budowę blisko 200 dworców w całej Polsce. Mamy na to przeznaczone prawie 1,5 miliarda złotych. No i sukcesywnie do 2023 roku ten program chcemy zrealizować.
Wpisuje się to w wielki plan odnowy Rozwadowa i pod względem tym materialnym, ale co bardzo istotne pod względem gospodarczym, społecznym. A te nakłady, które są realizowane ze środków europejskich, ze środków rządowych, co widzimy na płycie rynku, to co dzieje się właśnie od dzisiaj na dworcu w Rozwadowie, inicjuje również prywatne inwestycje.
Rzeczywiście remont rynku, a teraz dworca pobudził inwestycyjnie Rozwadów, dlatego plan wykorzystania budynku zakłada również cele gospodarcze i społeczne, na przykład przystosowanie dworca dla osób niepełnosprawnych, w tym niewidomych. Ma to być także obiekt przyjazny środowisku.
Rozwiązania, które zostaną zastosowane, będą zmniejszać zużycie energii, będą wykorzystywać rozwiązania jak chociażby światła LED po to, żeby to zużycie energii zmniejszyć. I to kolejna inwestycja finansowana ze środków Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko przy wsparciu środków europejskich i budżetu państwa.
Ważną kwestią w rozwoju węzła kolejowego w Rozwadowie ma być połączenie linii kolejowej z planowanym centralnym portem lotniczym.
Przez Stalową Wolę będzie przejeżdżać ważna szprycha Centralnego Portu Komunikacyjnego i połączenia właśnie ze Stalową Wolą bardzo będą istotne.
1, 2, 3, raz, 2, 3. Test dźwięku dla skrzynki dziennikarskiej. 1, 2, 3, raz, 2, 3. 1, 2, 3.
Jedyne inwestycje, które już mamy zaplanowane dla województwa podkarpackiego, to z programu dla Polski Wschodniej i to będzie rewitalizacja wschodniej magistrali kolejowej, która również będzie dotyczyła Stalowej Woli Rozwadowa.
1, 2, 3, raz, 2, 3. Test dźwięku dla skrzynki dziennikarskiej. 1.
Nowy dworzec będzie przestrzenią przystosowaną do panujących standardów podróżnych. Powstanie m.in. poczekalnia i pomieszczenia na kasy biletowe. Wszystko to w ramach odbudowy polskiej kolei, co podkreślał wiceminister Weber.
Chcemy odbudować potencjał kolejowy, chcemy odbudować znaczenie, markę polskich kolei państwowych. W roku 2019, czyli tym przedcovidowym, liczba pasażerów korzystających z usług przewoźników kolejowych była najwyższa w tej nowoczesnej historii. 336 milionów biletów sprzedanych. To naprawdę bardzo dużo. No to oznacza, że Polacy chcą jeździć koleją.
Zakończenie prac remontowych zaplanowano na połowę przyszłego roku. Zadanie będzie dofinansowane ze środków unijnych oraz rządowych.